Przecież to człowieka do szału może doprowadzić. Wiem, że od tego jest ta gra, ale no... Ech. Pomyślałby ktoś sobie, że stoi już sobie w miarę bezpiecznie i mogę sobie postrzelać kulturalnie. Ty, ty. Ty. Ty, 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 ty. Dobra. Tym razem się nie da złapać, wracaj. Eee, zdążyłem. Najlepsze jest to, że tutaj jeszcze naprawdę można zginąć. Eee, dobra, trzeba się sprężyć, bo następny etap się nie setuje nawet jeśli wrócimy na dół, więc trzeba go przejść za pierwszym podejściem. Eee. Czekajcie, o czym to ja mówiłem? Że trzeba go przejść za pierwszym podejściem? Cholera. A, udało mi się. O, cholera. A co jeśli pójdę drugim portalem? Jej! Hmm, ciekaw jestem, co mnie zabiło. Dobra, może jednak ten. O, sekwencja, której nienawidzą chyba wszyscy gracze Megamana dwójki. Ko- kojarzycie etap HeatMan'a? Jeśli tak, to dosłownie jest to samo. Może w innej kolejności pojawiają się platformy, ale założenia są te same. Ups. E. E, czemu ten portal spada? Ła! A, moim zamiarem jest dostać się do tego drugiego portalu. A, bo szczerze mówiąc nigdy tego jak tak nie robiłem, a dowiedziałem się niedawno, że jest taka możliwość. O. A, co za Airbus cholerny. E. Ej no! Ta gra jest naprawdę brutalna, nawet się podrapać po głowie nie pozwoli, no. Ups. Gdzie jest Airbus? O.
Tył. Whee! Fail! I to naprawdę niezły. Pamiętajcie, jak mówiłem, że najlepiej wychodzi za pierwszym, drugim, trzecim razem? Macie tego żywy dowód. Ach. Ajajaj. Kurczę. A, ty, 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 ty. Ej no, Airbusie, nie zabijaj mnie. Tak, tak, tak. E, szlak. Przez chwilę się zapomniałem, szczerze mówiąc. Aj, kurde. Szczerze mówiąc, nie lubię sekwencji typowo pamięciowych. Takich jak ta. O, wiem, że blok pojawia się tutaj, bo później nad gracze o wspaniałym refleksie już mogą nie wyrabiać. Trzeba po prostu wiedzieć, gdzie się następny blok pojawi. No. No. Eh. Ah! Szlak. Ale będę już pamiętał. Oby. Jeśli dojdę w ogóle do tego momentu. O, ten Airbus naprawdę może doprowadzić co po niektórych graczy do rozpaczy.
A! Niech to szlag. A, nigdy nie pamiętam dokładnie, jak leci tamta sekwencja, szczerze mówiąc. Nie. Nie. Ah!